E, powiedz nam, od kiedy grasz w szachy?
Od, od początku dwa tysiące siedemnastego roku.
A ile trzeba się uczyć grać w szachy?
Jak tak dobrze, no to tak z trzy, dwa lata.
Czy robisz rozgrzewkę przed grą?
Może gram partię, dwie, no i ćwiczę tak powoli. No i robię zadania na stronie.
Mam na imię Natasza.
A od kiedy grasz w szachy?
Od niedawna, no samo granie to gram już od dwóch lat, a na e, zajęcia chodzę od września.
A kto jest twoim trenerem?
Moim trenerem jest pan Zbyszek.
I, i to jest dobry trener, jak uważasz?
Bardzo dokładnie nam tłumaczy różne rzeczy. Próbuję się tego jak najszybciej i jak najlepiej nauczyć.
Nazywam się Paweł Mroziński, jestem instruktorem szachowym i sędzią klasy państwowej. Prowadzę od półtorej roku treningi w szachownicy gminy, gminy Kłaj. Nasi zawodnicy w, podczas treningów rozwiązują różnego rodzaju szachowe łamigłówki oraz poznają twórczość legendarnych szachistów, mistrzów świata i próbują ich naśladować. Na chwilę obecną największymi sukcesami młodych szachistów jest to, że zdobywają kategorie szachowe. Mamy już sporą grupę szachistów, którzy mają czwarte kategorie, co oznacza, że już, żeby z nimi wygrać, trzeba się troszkę, troszkę natrudzić.
Nazywam się Zbigniew Gondor, jestem założycielem sekcji szachowej Szachownica. Od pięciu lat e, uczymy dzieci gry w szachy na terenie gminy Kłaj. E, aktualnie jesteśmy na turnieju w Kręgielni w Kłaju. E, w turnieju, w którym biorą udział dzieci wszystkie, które najlepiej rozwiązują zadania szachowe na stronie szkółka szachowa kropka p l. Uczymy królewskiej gry we wszystkich szkołach gminy Kłaj, w szkole w Gdowie, a także w Bochni. Nasi najmłodsi uczestnicy mają cztery lata. W szachownicy mamy ponad stu zawodników. Startujemy w turniejach, zdobywamy pierwsze kategorie szachowe. Zapisać się na zajęcia szachowe można poprzez kontakt, czy to do mnie, czy, czy przez Facebooka. Pierwsze zajęcia są dla wszystkich darmowe, pokazowe, nic niezobowiązujące.